Powiedz mi, stary, który to raz dajemy w tej knajpie w gaz? Który raz płyniemy w długi rejs, nie ruszając tyłka z miejsc. A knajpą kołysze całkiem bezpiecznie i prawie nam nie jest źle. A biały żagiel zwisa bezwietrznie w tej tytoniowej mgle. W tej tytoniowej mgle. Czasem przysiądzie jakaś mewka gdzieś na relingu naszych spraw i krzykniesz:
Daj butelkę, Stefka!
zupełnie jak
Grota, staw!
a knajpą kołysze całkiem bezpiecznie i prawie nam nie jest źle. A biały żagiel zwisa bezwietrznie w tej tytoniowej mgle. W tej tytoniowej mgle. No powiedz mi, stary, ile jeszcze razy wpadniemy tutaj o morzu pomarzyć? Czy to pretekstem jest, czy nałogiem, że wciąż chcemy ruszyć w drogę? A tuż przy kei stoją jachty wielkie, wpłynęły do portu jak ptaki do gniazd. Wiosną żagle ubiorą jak panny sukienkę i innych zabiorą w świat. A nam znów przybędzie lat.
Powiedz mi, stary, który to raz dajemy w tej knajpie w gaz? Który raz płyniemy w długi rejs, nie ruszając tyłka z miejsc. Płynął statek ze Szczecina do jakiegoś portu w Chinach. Wynajęto go od mostku po dno. Kto był armatorem? Kto? Wynajęto go od mostku po dno. Kto był armatorem? Kto? Błyszczała księżycem świna, ale nie szedł dym z komina. Płynął sobie ship ze Szczecina, ship. Kto prowadził statek? Nikt. Płynął sobie ship ze Szczecina, ship. Kto prowadził statek? Nikt. Płynął statek bez sternika, ale bal trwał i muzyka. Widziałem to ja, słyszał także jeden pan. W domu jego adres mam. Słyszałem to ja, widział także jeden pan. W domu jego adres mam. Poszedłem tam do niego kiedyś latem, by go spytać o ten statek. Zobaczyłem dom, co miał w chmurach szczyt. Kto w tym domu mieszkał? Nikt. Zobaczyłem dom, co miał w chmurach szczyt. Kto w tym domu mieszkał? Nikt. Zadzwonili gdzieś z Pekinu. Zadzwonili Do Szczecinu. Nie dopłynął ship, gdzieś po drodze znikł i nie widział go już nikt. Nie dopłynął ship, gdzieś po drodze znikł i nie widział go już nikt. Może, że był bez sternika? Może winna ta muzyka? A może jeszcze trwa na tym statku bal?